Na niedzielę siódmego grudnia. Dzień dobry, moi kochani. Niedziela niesie niezwykłą, dojrzałą i bardzo klarowną energię. To dzień, w którym intuicja, mądrość oraz wewnętrzna stabilizacja będą splatały się ze sobą w jedną całość. Księżyc w Raku tworzy dzisiaj koniunkcję z Jowiszem, a następnie trzy potężne trygony do Saturna, do Merkurego i ponownie do Saturna po krótkiej kwadraturze z Korą. Dlatego to dzień, w którym możecie naprawdę zrozumieć swoją drogę. Nie przez chaos, nie przez emocjonalne burze, ale przez jas- jasność, która płynie z głębi serducha. No i przejdźmy do szczegółów. Poranek otwiera się, jak mówiłem, szeroko. Księżyc łączy się z Jowiszem, przynosząc lekkość, obfitość i poczucie, że świat jest po waszej stronie. To jeden z tych, moi drodzy, poranków, które budzą nadzieję, nawet jeśli ostatnie dni były dla was po prostu trudne. Możecie poczuć przypływ emocjonalnego ciepła, wdzięczności lub po prostu ulgi. Jowisz, pamiętajcie, poszerza wszystko, czego dotyka. Dziś poszerza wasze serduszka. W ciągu dnia działa kwadratura Księżyca z Korą, o której mówiłem, moi drodzy, i ona na chwilkę może wyciągnąć głębszy lęk, jakieś wspomnienie, jakąś niewypowiedzianą potrzebę. To dosłownie moment, w którym emocje zatrzepoczą, ale nie po to, by was wytrącić z równowagi, tak? Raczej by pokazać, co jeszcze was chce po prostu uzdrowienia. To jedynie, moi drodzy, poranek duszy, w którym widzicie to, co było dla was ciężarem. Ale potem wszystko pięknie będzie się nam układało. Księżyc tworzy trygon, czyli pozytywny aspekt do Saturna, aspekt, który dodaje wam bezpieczeństwa, stabilizacji, poczucia fundamentu. To jeden z najgłębszych, uspokajających aspektów astrologicznych. Saturn mówi, możesz na tym zbudować. To idealny moment na planowanie twojej przyszłości. Ustalenie priorytetów, robienie porządków w emocjach, ale też również w realnym życiu. Budżet, dom, obowiązki. Wszystko pięknie nam się ustatkuje. Chwilę później, jak powiedziałem, Księżyc będzie tworzył trygon do Merkurego, co daje jasność myślenia, doskonałą komunikację z innymi osobami, świetne pomysły i łatwość wyrażenia swoich uczuć. To idealne połączenie, które pozwoli mówić mądrze, słuchać głęboko i zrozumieć to, co wcześniej było dla was nieuchwytne. Rozmowy dzisiaj naprawdę mogą być przełomowe, nie dramatyczne, nie trudne, ale po prostu prawdziwe. Tak? A z kolei wieczorem zadziała drugi trygon Księżyca do Saturna, domykający cały ten dzień. I będzie to bezpieczna klamra. To energia, która mówi, to co dzisiaj zrozumieliście, zostanie z tobą na długo, długo. To nie są przelotne emocje, ale decyzje dojrzewające długo pod powierzchnią. Saturn dodaje dzisiaj powagi, ale też spokoju, takiego, którego, który nie onieśmiela, tylko nas prowadzi.